Urodzona w dynastii obsesyjnie dbającej o czystość krwi, Maria Anna Hiszpańska była produktem pokoleń królewskiego kazirodztwa. Poślubiła kuzyna i została cesarzową Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Jej życie zamieniło się w obowiązek, cierpienie i dynastyczny rozkład, gdy znosiła okropności wojny trzydziestoletniej. To jest jej historia. Maria Anna Hiszpańska urodziła się osiemnastego sierpnia tysiąc sześćset szóstego roku w pałacu Escorial na północ od Madrytu. Jej ojcem był król Filip trzeci Hiszpański, monarcha rządzący Imperium Iberyjskim od tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. W tamtym czasie Hiszpania była uważana za najpotężniejsze państwo w Europie. Państwo rządzące znaczną częścią Włoch, Niderlandów i mające rozległe imperium kolonialne. Na terenie obu Ameryk, Karaibów, a nawet Filipin, dwór hiszpański był więc miejscem ogromnych bogactw, a młoda Maria Anna wychowywała się w luksusie, niewyobrażalnym przepychu, ale też w duszącej atmosferze królewskich obowiązków. Matką Marii Anny była Małgorzata Austriaczka, pierwsza kuzynka jej ojca. Takie małżeństwa nie były wyjątkowe. W niebezpiecznie poplątanym drzewie genealogicznym dynastii Habsburgów rodzina była podzielona na dwa królewskie rody. Austriaccy Habsburgowie, którzy rządzili Europą Środkową, oraz hiszpańscy Habsburgowie, którzy władali imperium rozciągającym się od Madrytu po Ameryki. Ale ich strategia utrzymania władzy w rodzinie miała swoją cenę. Zawierali małżeństwa między sobą raz za razem, aż do czasu narodzin Marii Anny. Wieki obsesyjnego kazirodztwa zamieniły linię krwi Habsburgów w genetyczną bombę zegarową, pełną nakładających się pokrewieństw i poważnych zagrożeń zdrowotnych. Ze strony ojca wywodziła się od króla Filipa drugiego Hiszpańskiego i arcyksiężnej Anny Austriackiej, a ze strony matki kolejna para wujka i siostrzenicy z rodu Habsburgów, Karol drugi Austrii Wewnętrznej i Maria Anna Bawarska. Maria Anna była spokrewniona sama ze sobą przez liczne gałęzie tego samego pokręconego drzewa genealogicznego. Jednak, co zadziwiające, nie wykazywała żadnych z tych słynnych habsburskich deformacji ani dolegliwości, przynajmniej nie na zewnątrz. Najgorsze miało jednak dopiero nadejść, a przyszłe pokolenia nie miały już tyle szczęścia. Maria Anna była czwartym dzieckiem swoich rodziców. Anna została królową Francji, a jej brat królem Filipem czwartym Hiszpańskim w tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym roku. Stało się to po tym, jak ich ojciec zmarł przedwcześnie w wieku czterdzieści dwa lat po zachorowaniu na chorobę. To pozostaje niepewne do dziś, choć wśród podejrzewanych przyczyn wymienia się tyfus lub grypę. Już od kilku lat przed śmiercią ojca debatowano na hiszpańskim dworze, za kogo wyjdzie za mąż Maria Anna. Po śmierci króla Filipa, trzeci jej brat, nowo koronowany Filip czwarty, przejął kontrolę nad jej losem. Wszystkie oczy skierowały się na kontrowersyjny, ryzykowny plan zwany hiszpańskim mariażem. Proponowane małżeństwo wywołało ostre spory dyplomatyczne, poruszyło opinię publiczną i prawie zjednoczyło dwie największe potęgi Europy. Kwestia potencjalnego małżeństwa Marii Anny stała się poważną sprawą dyplomatyczną w polityce Europy w latach dwudziestych siedemnastego wieku. Gdy była jeszcze dzieckiem, istniał plan, by wydać ją za kuzyna arcyksięcia. Jan Karol, syn Ferdynanda drugiego, przyszłego cesarza Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Jednak plany te upadły, gdy Jan Karol zmarł w tysiąc sześćset osiemnastym roku. W tym czasie Hiszpania i Francja były uwikłane w kolejny konflikt o dominację i właśnie wtedy pojawiła się zaskakująca propozycja – sojusz z Anglią. Maria Anna miała teraz poślubić nie kogo innego, jak Karola, księcia Walii, następcę tronu Anglii, Szkocji i Irlandii. To był śmiały, niemal nie do pomyślenia krok, połączenie dwóch historycznych rywali poprzez małżeństwo. Jednak w bezwzględnej grze europejskiej polityki nic nie było wykluczone. Tak rozpoczęły się niesławne negocjacje dotyczące hiszpańskiego mariażu. Królewska gra wa-bank, która wstrząsnęła dworami i królestwami. Negocjacje zaczęły się w tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym roku po śmierci Filipa trzeciego i objęciu tronu przez Filipa czwartego brata Anny Marii. Nowi doradcy przejęli teraz rządy w Madrycie i doradzali, aby promować sojusz małżeński z Anglią. Rozmowy ciągnęły się latami, kulminując w tysiąc sześćset dwudziestym trzecim roku dziwnym incydentem, kiedy książę Karol i książę Buckingham udali się do Hiszpanii w przebraniu, aby kontynuować negocjacje. Po ujawnieniu tożsamości na hiszpańskim dworze początkowo wszystko szło dobrze, lecz później rozmowy się załamały. Karol uznał, że został źle potraktowany i po powrocie wyjechał do Anglii. Przywiózł ze sobą nie tylko rozczarowanie, ale także dyplomatyczną katastrofę. Plany małżeńskie nie tylko się rozpadły, one wręcz się zawaliły, wywołując oburzenie, skandal i reakcję łańcuchową, która doprowadziła do otwartej wojny. Do roku tysiąc sześćset dwudziestego piątego rozpoczęła się wojna angielsko-hiszpańska, która miała trwać przez pięć krwawych lat. Król Filip musiał teraz znaleźć nowego męża dla swojej młodszej siostry i idealnego kandydata znalazł we własnej rodzinie. Po fiasku negocjacji dotyczących hiszpańskiego mariażu i wybuchu wojny, hiszpański rząd powrócił do pomysłu wydania Marii Anny za jednego z jej licznych kuzynów. W tysiąc sześćset dwudziestym szóstym roku Maria Anna zaręczyła się ze swoim kuzynem, arcyksięciem Ferdynandem z Austrii, synem i następcą cesarza Ferdynanda drugiego.
Był on również młodszym bratem arcyksięcia Jana Karola, który kiedyś był proponowany jako mąż dla Marii Anny przed swoją przedwczesną śmiercią. Wcześniej przez dwa lata negocjacje małżeńskie przeciągały się, ponieważ trwały spory dotyczące posagu i praw do sukcesji w Hiszpanii. Ostatecznie dopiero pod koniec tysiąc sześćset dwudziestego dziewiątego roku Maria Anna wraz ze swoim orszakiem opuściła hiszpański dwór i wyruszyła do Wiednia. Podróż trwała ponad rok, głównie z powodu niszczycielskiej epidemii dżumy w Italii, jednej z najgorszych, jakie region ten widział w nowożytnej historii. Jednak zanim mogło dojść do ślubu, Ferdynand, nieufny wobec wyidealizowanych portretów, które otrzymał, postanowił zobaczyć swoją narzeczoną potajemnie. Dopiero po tej prywatnej inspekcji zgodził się kontynuować przygotowania do ślubu. W końcu, dwudziestego lutego tysiąc sześćset trzydziestego pierwszego roku, Maria Anna poślubiła przyszłego cesarza Ferdynanda trzeciego w Wiedniu. Miała wtedy dwadzieścia cztery lata, uważano ją za dość starą królewską pannę młodą, ale była w podobnym wieku co jej nowy mąż, który był tylko rok młodszy i miał dwadzieścia trzy lata. Pomimo politycznego charakteru tego związku, małżeństwo okazało się zaskakująco ciepłe i pełne uczucia. Ferdynand był wierny i oddany żonie przez całe małżeństwo, co rzadko zdarzało się wśród monarchów tamtych czasów. Maria Anna swoim pogodnym i żywym usposobieniem równoważyła poważniejszego Ferdynanda, wnosząc radość do surowego dworu. Jednak ich małżeństwo rozgrywało się na ponurym tle brutalnej i nieustępliwej wojny trzydziestoletniej, która spustoszyła Europę i pozostawiła po sobie zniszczenie. Aby zrozumieć, jak wyglądało życie Marii Anny w Europie Środkowej po jej ślubie z Ferdynandem, musimy przyjrzeć się konfliktowi, który pustoszył te tereny w pierwszej połowie siedemnastego wieku. Niemcy były podzielone ze względu na religię. Odkąd w tysiąc pięćset siedemnastym roku rozpoczęła się reformacja protestancka, przez całe szesnaste stulecie dochodziło do przerywanych wojen między katolikami a protestantami wśród dziesiątek głównych niemieckich państw. Te konflikty ponownie wybuchły w tysiąc sześćset osiemnastym roku, kiedy protestanci z Czech, królestwa odpowiadającego dzisiejszej Czechii, którym rządzili Habsburgowie, próbowali przeciwstawić się próbom ponownego narzucenia katolicyzmu w Pradze i innych miejscach. Wojna czeska w latach tysiąc sześćset osiemnaście do tysiąc sześćset dziewiętnaście przekształciła się w wojnę trzydziestoletnią, gdy do konfliktu dołączały kolejne niemieckie państwa. Nawet gdy Maria Anna była w centrum negocjacji z Anglią dotyczących hiszpańskiego mariażu w pierwszej połowie lat dwudziestych siedemnastego wieku, Habsburgowie odnosili zwycięstwo za zwycięstwem i wydawało się, że osiągną swój cel narzucenia swojej władzy całym Niemcom. Jednak aby zapobiec zwycięstwu Habsburgów, inne główne protestanckie potęgi zaczęły interweniować w konflikcie.
Królestwo Danii zaangażowało się w tysiąc sześćset dwudziestym piątym roku, a następnie w tysiąc sześćset dwudziestym dziewiątym roku nastąpiła interwencja Szwecji. Gdy protestanckie potęgi interweniowały, ich armie wypierały Habsburgów z Niemiec na południe, w stronę Czech. Całe miasta zostały obrócone w gruzy, a niegdyś bezpieczne ziemie upadały w ciągu kilku dni. Wojna zbliżała się coraz bardziej i wkrótce miała dosięgnąć nawet królewskiej rodziny Habsburgów. Kiedy Maria Anna przybyła do Austrii, wojna pochłonęła już życie kilkuset tysięcy ludzi. Jednak najgorsze skutki odczuła ludność cywilna. Gospodarstwa były palone, całe miasta i miasteczka niszczone. Codzienne życie zostało zakłócone, a w niektórych miejscach pojawił się głód. Szacuje się, że zanim wojna się zakończyła, zginęło od czterech do dziesięciu milionów ludzi, co czyni ją najbardziej niszczycielską wojną w historii wczesno-nowożytnej Europy. Nawet w złoconych murach pałaców Habsburgów Maria Anna nie mogła ignorować cierpienia. Poza granicami imperium, którym rządziła jej nowa rodzina, wszystko było rozdzierane na strzępy, a okropności wojny zbliżały się coraz bardziej. A wszystko działo się, gdy jej mąż, zaangażowany w konflikt, często był na froncie. To nie tylko prześladowało świat wokół niej, ale miało zdefiniować całe jej życie. Od momentu ślubu Maria Anna została królową, małżonką zarówno Węgier, jak i Czech, ale jej awans na tym się nie skończył. W tysiąc sześćset trzydziestym siódmym roku po śmierci teścia jej mąż został cesarzem rzymsko-niemieckim, a Maria Anna cesarzową. W jednym z najbardziej krytycznych momentów w historii Europy. Mimo że Francuzi byli głównie katolikami, od tysiąc sześćset trzydziestego piątego roku interweniowali w wojnie, by wspierać protestanckie państwa niemieckie. Aby ograniczyć władzę Habsburgów, austriaccy Habsburgowie potrzebowali pomocy hiszpańskich kuzynów bardziej niż kiedykolwiek. Maria Anna była głównym łącznikiem między rządami Austrii i Hiszpanii, regularnie pisząc do brata, króla Filipa czwartego Hiszpańskiego. Nalegała, by kontynuował wojnę z Francuzami i ich sojusznikami oraz wspierał austriacką gałąź rodziny. Ponieważ jej mąż często przebywał poza domem, prowadząc kampanie wojskowe w całych Niemczech, Maria Anna stała się centralną postacią na austriackim dworze. Zamiast polegać na męskich ministrach, Ferdynand powierzył jej realną władzę, mianując ją regentką przy wielu okazjach, co było rzadkim zaszczytem i świadczyło o jego zaufaniu do jej osądu i umiejętności politycznych. Ale podczas gdy rządziła pod jego nieobecność, czekał ją jeszcze jeden królewski obowiązek, znacznie bardziej osobisty, znacznie bardziej niebezpieczny i taki, który zakończył się złamanym sercem.
Maria Anna była regularnie w ciąży po ślubie z Ferdynandem. Od kobiet królewskich oczekiwano w późnym średniowieczu i wczesnej epoce nowożytnej, że będą starały się mieć jak najwięcej dzieci. Jedno z trojga dzieci umierało w niemowlęctwie, a inne zabierały choroby, na przykład odra czy ospa, gdy dorastały. Najlepszym sposobem na zabezpieczenie królewskiej linii było więc posiadanie jak największej liczby dzieci, najlepiej kilku synów. Ostateczny następca Ferdynanda trzeciego urodził się właściwie w ciągu dwóch lat od jego ślubu z Marią Anną. Był to przyszły Ferdynand czwarty. Marianna, drugie dziecko Marii Anny, urodziła się w grudniu tysiąc sześćset trzydziestego czwartego roku, piętnaście i pół miesiąca po Ferdynandzie. Otrzymała imię na cześć matki. W wyniku nasilającego się kazirodztwa między austriackimi a hiszpańskimi Habsburgami, Marianna poślubiła swego wuja, króla Filipa czwartego Hiszpańskiego. Drugi syn Filip August urodził się w tysiąc sześćset trzydziestym siódmym roku, ale zmarł przed ukończeniem drugiego roku życia. Trzeci syn Maksymilian zmarł przed pierwszymi urodzinami. W tysiąc sześćset czterdziestym roku urodził się jednak zdrowy drugi następca tronu. To dziecko, nazwane Leopoldem, ostatecznie objęło władanie nad domenami Habsburgów pod koniec lat pięćdziesiątych siedemnastego wieku i stało się jednym z najdłużej panujących oraz najbardziej skutecznych władców Habsburgów w niemal dziewięćsetletniej historii tej rodziny. Pod koniec lat czterdziestych siedemnastego wieku Maria, Anna i Ferdynand prawdopodobnie wierzyli, że Leopold będzie ich ostatnim dzieckiem. Maria Anna zbliżała się do czterdziestki w połowie lat czterdziestych siedemnastego wieku. Gdy Maria Anna niespodziewanie zaszła w ciążę pod koniec tysiąc sześćset czterdziestego piątego roku, było to szokiem. Ostatni niespodziewany zwrot w już burzliwym życiu. Jednak ta szósta i ostatnia ciąża nie przyniosła radości. Ostatnia ciąża Marii Anny zakończyła się tragedią, częściowo z powodu chaotycznej sytuacji w Austrii. W tysiąc sześćset czterdziestym szóstym roku Szwedzi z pomocą Francuzów zyskali przewagę w wojnie trzydziestoletniej i w połowie lat czterdziestych siedemnastego wieku ruszyli na południe, w głąb Czech i Austrii. Maria Anna z rodziną byli w rezydencji królewskiej w Linzu, gdy dotarła do nich wiadomość o szybkim ataku wroga na obszary wcześniej uznawane za niedostępne dla Szwedów i ich sojuszników z Francji i Niemiec. W stanie paniki rodzina królewska uciekła do Wiednia, gdy siły wroga zbliżały się coraz bardziej. Presja była ogromna, a dwór pogrążony był w chaosie. Imperium rozpadało się na peryferiach, a Praga miała ulec armii szwedzkiej przed końcem wojny. Wśród tego chaosu i strachu Maria Anna zaszła w ciążę z szóstym dzieckiem.
Wtedy stało się coś nie do pomyślenia. Do Wiednia dotarła zaraza. Najbezpieczniejszym sposobem uniknięcia zarazy w tamtych czasach była po prostu ucieczka z miasta, do którego dotarła, i zamieszkanie w wiejskiej posiadłości z dala od innych ludzi. Maria Anna i jej dzieci w związku z tym wróciły do Linzu, mimo niebezpiecznej sytuacji militarnej. Wkrótce po przyjeździe tam zachorowała. Jej stan pogarszał się w ciągu następnych tygodni, a dwunastego maja tysiąc sześćset czterdziestego szóstego roku zaczęła obficie krwawić. Lekarze zdali sobie sprawę, że najlepszą szansą na przeżycie dziecka było wycięcie go z niej, co było straszną praktyką, niestety zbyt powszechną we wczesno-nowożytnym świecie. I tak Maria Anna zmarła z powodu utraty krwi we wczesnych godzinach trzynastego maja tysiąc sześćset czterdziestego szóstego roku w wieku trzydziestu dziewięciu lat. Dziecko żyło tylko kilka godzin i zostali pochowani razem w cesarskiej krypcie Habsburgów w Wiedniu. Wojna trzydziestoletnia trwała jeszcze dwa lata po śmierci Marii Anny w tysiąc sześćset czterdziestym szóstym roku, gdy negocjacje pokojowe toczyły się już w Westfalii i Osnabrück na północnym zachodzie Niemiec. Habsburgowie musieli pogodzić się z porażką, a ustanowiono zasadę, że państwa europejskie nie mogą już ingerować w sprawy innych krajów i księstw, jeśli chodzi o ich sprawy religijne. Pomimo ich miłości, mąż Marii Anny ożenił się jeszcze dwa razy, ale to synowie i córki, których miał z Marią Anną, mieli kontynuować ród, aby rządzić Austrią i urodzić przyszłych królów Hiszpanii. Dziękuję za obejrzenie filmu o Marii Annie Hiszpańskiej. Mam nadzieję, że był interesujący. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o jej życiu i podzielcie się sugestiami. Mam nadzieję, że mój głos nie był zbyt zachrypnięty. W zeszłym tygodniu byłem chory, miałem silny ból gardła i straciłem głos. Mam nadzieję, że narracja brzmiała normalnie. Dajcie znać w komentarzach. Mam nadzieję, że subskrybujecie mój kanał i macie włączone powiadomienia, by nie przegapić nowych filmów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Zapomnianych Życiorysów. Dzięki.